Widzę, Ksawery, że jesteś bardzo zorientowany dobrze. To teraz, Ksawery, przyznaj się tak naprawdę, kim jesteś. Pamiętaj, żeby być człowiekiem z miasta, to trzeba mieć naprawdę bardzo silną psychikę.
Obstawę mam.
Mhm.
A patrzą na mnie.
Pamiętaj, pamiętaj, prezes, że Paweł może wiedzieć, bo tak jak powiedziałem, że jedna, że jedna z osób, która mm, zabrała Iwonę na, na, na tą dyskotekę do tego klubu, zna sprawców, więc to może być tylko wyłącznie albo Paweł, albo Marek. I on będzie wiedział. Chociaż nie brał w tym udziału być może bezpośrednio. Bardzo zajebiście silną. Kiedy się spotykam z takim leszczem i patrzę mu w oczy i słucham go, jak się tłumaczy, to już po pierwszych dwóch słowach wiem, że jego słaba psychika wysłała mu maila do nadchodzącej kupy, że, że spotkanie jest w spodniach. Uuu.